No i już się wyjaśniła cała ta afera z wielkim atakiem hakerskim na półtorej miliarda dolarów. Operatorzy walleta giełdy Bybit używali jakiegoś tam Safe Global y, walleta webowego do obsługi tych swoich półtora miliarda dolarów i nie zauważyli, że ktoś włamał się na serwisy y, tej firmy Safe Global i podmienił jeden z plików JavaScript <laughs> w ten sposób, że albo się tam coś nie wyświetlało, albo wyświetlało się coś innego i w związku z tym nie zauważyli, że wysyłają pieniądze na zupełnie inne konto, niż mieli zamiar. Także życzymy sukcesów w używaniu chmurowych klientów, kurwa, kryptowalut na kwotę półtora miliarda dolarów. Naprawdę, nawet nie musiał się nikt włamywać na ich komputery, bo sami świadomie zadecydowali, że będą używać portfela webowego. Używasz portfela webowego, jesteś ruchany. Dziękuję. Prawidłowe portfele do używania y, do kwoty, powiedzmy, nie wiem, dziesięć milionów, bo powyżej to być może już musicie mieć własne custom rozwiązania. To są portfele sprzętowe w rodzaju Trezora, czy y, software'owe, które instalują się na waszym komputerze. Najlepiej w przypadku Bitcoina mieć full, jest mieć własny full node. Jeżeli nie macie dość środków technicznych, to używacie e, soft walleta, który łączy się z jakąś zewnętrzną usługą, ale tylko po to, żeby odpytywać o stan transakcji, które możecie zweryfikować w piętnastu innych miejscach w internecie. E, na wypadek, gdybyście mieli podejrzenie, że ten dostawca was kiwa. A z internetu nie potrzebuje ściągać żadnych danych, żeby wysłać transakcję. Cały proces szyfrowania i tak dalej odbywa się na waszym komputerze, wasz interfejs, wasz kod źródłowy, wasze oprogramowanie, wasz komputer. No sorry, tak to powinno działać, nie?